Przepraszam bardzo, nie widzieliście państwo mojego kwiatuszka? A, ja zapomniałem, wy nic nie rozumiecie. No, to ja wam teraz coś powiem. Nic nie robicie. Całymi dniami tylko siedzicie w tych kawiarniach, te kawusie popijacie w tych filiżaneczkach, na tych krzesełeczkach siedzicie, przy tych stoliczkach, obrusiki, ta o... Nie, na to się patrzeć nie da, po prostu nieróbstwo. Do roboty się wziąć proszę. Jak tak można? A potem się dziwią jeszcze i kamizelkę zakładają żółtą.
Panie, panie, coś pan taki spięty jak ta gumka od majtek. Na wakacjach pan przecież jesteś. Naucz się traktować życie letko. No. A jak nie tu, to jedź pan, nie wiem, do Mińska Mazowieckiego albo... No nie wiem. Proszę państwa, gdzie jeszcze się żyje na świecie bezstresowo? W Terespolu? A, no być może. Bo u nas w Paryżu to takie zasady. Najpierw pijesz pan taką jedną małą
A, to ja wiem, to u nas też jedna mała rano i ciach, ciach, po szklanie i nam rusztowanie.
kawę.
A, kawę.
Kawę czarną. Ole? A do tego bierzesz pan taką małą, takiego małego...
Ba, nie, u nas to nie tego małego, tylko to małą, to wie pan, to oczywiście tu tego i tak.
Ale panie, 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 poczekaj pan. Wstrzymaj konie. To jest rogalik. Croissant u nas się mówi.
A to nie wiem, nie znam.
Panie, no i jak pan wypijesz taką niu, niu, niu kawę, siuniunie i takim rogalikiem sobie pan jeszcze ząbki przeczyścisz, będziesz miał lepszy dzień.
A, rozumiem, to są takie obyczaje południowców.
Ha, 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 obyczaje południowców. No i wiesz pan, z tego właśnie powodu, jak pan sądzisz, Włosi co najbardziej sobie cenią w ciągu dnia?
A, to wiem, mafię.
Siestę.
A to nie znam, nie piłem.
Odpoczynek. Panie, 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 panie. <laughs> Siestę, siestę. Mój dziadek był Italiańcem. To wiem, że lubią siestę. A zresztą słuchy mnie doszły, <laughs> że ta pańska <laughs> malutka, co się pan tak za nią po tym Pigalu <laughs> biegał i pytał.
O, no już nie taka malutka znowu, daj pan spokój.
<laughs> No to ona kontrakt dostała w operze Garnier.
Że słucham?
Haha, oczywiście. Proszę pana, ona zasługuje na coś więcej niż ofiarowana przez pana zupełnie Goła miłość. Ona ma... No tutaj to może nie, ale tutaj to ona ma szansę. Champs-Élysées.
Nie, nie, nie. Ja nie wierzę, proszę pana. Ona musi zerwać ten kontrakt.
Ojejku, jejku, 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 coś pan się uwziął na tą jedną biedną dziewczynę. Tego kwiatu jest pół światu. Chodź, pokażę ci. No, tam mamy studentki. <laughs> One mają stypendia. Jest też Grażyna. A, no i wiesz, generalnie... O, patrz, mówisz, już tu są. No. <laughs> O Boże, mademoiselle. Zupełnym przypadkiem, no ta jest już zajęta. No, w drodze wyjątku ewentualnie jakoś się dogadamy.
Ale przecież...
Nie wiesz, jak masz zdobyć, wciąż się musisz korzyć. Prostą mą melodię, więc posłuchaj dziś.